Siemanko wszystkim, z tej strony CWANIAK i dzisiaj przedostatni odcinek z Cwanych Mieczy i Sandałów, czyli Evil, czyli nasza zła strona, nasza taka, wiecie, no, odbicie naszej osoby w złej postaci. I od razu uprzedzam, że Molten Death, tak to się nazywał ten skill, który o Jezus, ogarnąłem. Jest strasznie głośny, crashuje trochę dźwięki w grze, dlatego trochę ściszyłem dźwięk w grze, ale pewnie i tak będzie dość głośny, aby was denerwować, więc musicie mi to wybaczyć. Niestety musicie mi to wybaczyć. Więc przechodzimy na arenę, idziemy walczyć. Nie zapisałem się, fuck, nie zapisałem się, nie zapisałem się. Fuck, nie zapisałem się, jeżeli zginiemy, to będę musiał się tutaj cofać. Ale ja nie zginę, prawda? Rubicon Sturt. Okej, pierwsze jest Rubicon Sturt, walczymy. Lecimy. I teraz słuchajcie, jak to jest głośne. Nawet na pewno na tym ściszeniu jest u was strasznie głośno. I niestety na to nic nie poradzimy, ale... Kurna, tam jest Evil, tam jest Evil, a nie, tam, znaczy tam jest boss gry. A Evil to będzie nasza postać, tylko chyba, jeżeli dobrze pamiętam, ciemniejsza czy coś takiego. No, trzy skille, gościu leży i tak będą <laughs> wyglądały nasze pojedynki teraz. Do czasu, gdy dojdziemy do naszego super bossa Evila, cwanego Flapa. Który i tak będzie zniszczony przez nas, prawda? Prawda? Wierzycie we mnie? Zniszczymy go, tak? Nie pamiętam, czy jak nagrywałem tę grę 2 lata temu, to... <coughs> Znaczy prawie 2 lata temu. To czy udało mi się go pokonać i zginąłem dopiero na kolejnym, czy właśnie już na tym nie mogłem sobie poradzić, żeby go pokonać? Nie mam zupełnie do tego głowy, żeby sobie to przypomnieć. Ale wydaje mi się, że dopiero zginąłem na kolejnym bossie, więc to, że pokonamy tego, to jeszcze nie będzie wielki wyczyn. A yeah. Ta magia jest po prostu cudowna, ona niszczy wszystkich, dosłownie. Klikasz jeden przycisk, a ona leci mu pół HP ponad. I no, ten sobie, już widzę, ten już się poddał po prostu, wie, że nie ma żadną szansę, sobie podrzucił swoją maczugą z kolcami. Dostał 3 razy z Molten Deatha. Sayonara, baby. Ale żem pojechał teraz językiem. Prawda? Nie? Dobra, chciałem być fajny. Chciałem być fajny, no starałem się. No ale jak zwykle, kurna. Nie potrafią tego docenić ludzie. Nieważne jak się starasz, tak tego ludzie nie docenią. No trudno. Jakoś sobie z tym przeżyjemy. I ogólnie po wbiciu levelu dałem punkty bodajże do Witalitki, jeżeli dobrze pamiętam. Że są teraz 1120 HP. Tak, tyle mam HP. Więc będziemy mogli trochę dłużej przetrwać, więc jeżeli by na przykład u nas wszedł jakiś gorszy hit z Molten Deatha, a naszym Evilu wszedł lepszy damage, to będziemy mogli trochę to dłużej utrzymać i może nie zginiemy od całego combo, no nie? Kurna, temu jak spyska śmierdzi, no. Krzyczy na mnie i nagle mnie zatruwa, no. Człowieku, wstydź się, weź pójdź po jakąś pastę do zębów, umyj zęby, wróć do mnie, na razie. Sayonara. Po raz drugi. Za dużo tego nadużywam. Jak nadużywałem wtedy tekstów na temat tygodnia i 3 dni, to teraz będzie pewnie nadużywanie sayonara, tak? No ale no cóż.
To są emocje podczas nagrywki, ja tutaj nie kontroluję zbytnio, co mówię. I widzieliście, jak w ogóle zlagowało grę. To jest też jeden minus tego skilla, że on jednak trochę laguje grę, ale... No ale zobaczcie, jaki on damage ma, no to można przeżyć takie lagi i zepsuty dźwięk dla takiego damage'a, prawda? Ja pierdzielę, 2160 HP, czy ty, gościu, jesteś porypany i nie wiem. I znaczy, że jeszcze będzie miał jakieś te potki czy coś, no nie? Teraz użyjemy fireballa i patrzcie, potek cała HP, tak? Nie ma potka. Jest dla nas nadzieja. Odeśpimy, on podchodzi nagle i hopo! Dostał damage'a i jeszcze raz z powera, jeszcze podpal się na koniec. Nie, nie podpalisz się. Okej, trzeba do ciebie podejść, bo uciekasz do nas na teleporcie. Teraz też podchodzisz, na ciebie naskakuje. Jest blok, ty dostajesz w łeb, ty dostajesz w łeb, ty dostajesz w łeb. Podpala mnie. Jest kontra, jest kontra, ale dostaję z powera, wylatuje serce, giniesz na tej ziemi przy twojej udręce. Cwaniak, nie rapuj. To było tak słabe jak KN, ale moje alter ego namawia mnie dziś do złego. Rapuj dalej. No te teksty, które są w internetach dość znane, więc jeżeli nie siedzisz w internetach, to na pewno tego nie znasz. Jeżeli siedzisz w internetach, to musisz to znać te memy, prawda? Znasz, prawda? Teraz zginiesz, papa! Urwało ci w brzuchu. Tak wiecie, no nogi tutaj, miednica. W ogóle czemu akurat w miednicy się odrywa gościu, a nie na przykład w środku brzucha, czy też, nie wiem, gdzieś przy klatce się nie odrywa, czy na przykład, nie wiem, jedna noga odpadnie, jeszcze ręka w tym samym momencie, nie wiem, zawsze jest wybrany jeden element, dziwne to jest. Okej, walczymy dalej, jakiś zielony knypek Johan, wiecie co? Weźmy sobie to na medium, to będzie trochę szybciej spadało, w sensie szybciej będzie trochę spadało te kamienie, będzie mniej trochę lagowało i będzie przyjemnie się wam pewnie oglądało, niżeli tak wszystko powoli. I w momencie 5 minut jestem już w połowie areny, no świetnie, no to kurna wyzwanie dla mnie zrobili. 67% na trafienie i tak nie trafię, prawda? Ej, ej, nie, nie, ej. Stary! Czy ty sobie nie przesadzasz z tym damage'em, co? Wypierdzielę ode mnie, co? Sio! A kysz! No jeszcze jeden potek, no pewnie, no bo... Ej, jeżeli mi teraz trafi i What the fuck, stary? Co ty masz kurna za damage? Biorę łuk, biorę łuk, nie ma opcji. O fuck. Bombarduj go i podpal, podpal, znaczy ześmierciuj go. Jest ześmierciowany, czyli jeszcze mamy dodatkowy hit. Śmierciuj go tak cały czas. Śmierciuj go. A odespał teraz, jest dobry, jest szansa dla nas. I lecisz dalej, dawaj, dawaj, dawaj. I śmierciuj go od razu. Odsypiaj cały czas, mi to nie przeszkadza. Masz 580 energii. Czy... Niech ktoś mi powie, ile ten gościu musi mieć staminy. <coughs> Skoro ja mam 230 energii przy 13 staminy, to on ma 2,5 razy więcej, więc on ma około... O kurna, około ponad 30 w staminę i niech mi ktoś powie, po cholerę mu to. O, jest, na szczęście ma mały damage z tych bombardów, w sensie z całego łuku, więc no powinien teraz zginąć, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię? Zginie teraz?
Jeszcze nie, ale jeżeli go teraz trafimy, to teraz tutaj ile mi? W 5 zada? 18. Jeżeli go dobrze trafimy, to możemy zabić go samym łukiem, jeżeli śmierć jeszcze dojdzie, to już na pewno ginie. Sam łuk wystarczył, giniesz, do widzenia, śpi dobrze, łeb rozwalony. I teraz trzeba szybko zmienić broń. Opa, okej, straciłeś sobie lightninga, ja ci zawalę za to z Moth and Deatha. Ty mi walisz z Fire... To ja ci oddam z Fire... z Moth and Deatha. I Yondar, <laughs> he, Jądra. Jądra, prawie ma jądra nick. I giści. Papa. Ale kurna, gość ma nick prawie jądra. Ha. Podam się po jądra. Mabon Francis. Francis mi się kojarzy z Left 4 Deadem. Szkoda, bo lubiłem tą postać, ale no niestety tutaj Francisem z Left 4 Deada nie jesteś. Na pewno tak, Francis był w Left 4 Deadzie. Więc przepraszam cię, Francis. Mimo sentymentów z innej gry, tutaj jesteś kimś innym. Zginąłeś. Tak ci się należało, śmieciu. <laughs> Okej, mamy tutaj kolejnego. Wayne the Wolf. Znowu zwierzęta na mnie się rzucają. Czy nie macie naprawdę żadnych pomysłów? Nie wiem, zróbcie jakieś coś cwany flap, taki normalny, a nie Wayne the Wolf. Co to macie kurwa za nick? Co ty, jesteś jakimś przywódcą stada? Jeżeli tak, to cię szanuję i tak dalej. Ale jeżeli nie, to gówniany nick wybrałeś sobie, człowieku. Tyrus. Tytus mi się kojarzy, była taka jakaś bajka. Tytus, on miał takiego dużego białego kikuta, że włos taki miał, takiego penisa tutaj. I to była dość zboczona bajka, ale była zajebista, ja ją bardzo zawsze lubiłem. Szczególnie jak próbował podglądać swoją, czy tam nie, czyjąś siostrę. Czy coś. I podrywał taką fajną dziewczynę, bodajże Nadię. Znaczy fajną dziewczynę to była kreskówkowa, ale patrząc po... Znaczy to jest jakieś zboczenie, że na kreskówki patrzeć, ale patrząc jakie tam były dziewczyny i jaka to była dziewczyna, to jakby przełożyć teraz na realne życie, to byłaby dobra dupa. Znaczy nie, przepraszam, dobra dziewczyna, bo dupa to takie traktowanie dziewczyny jak przedmiot, a tak się nie traktuje. <laughs> Cwaniak, jaki ty jesteś miły dla dziewczyn, szkoda, że ci kurwa nie popłaca w życiu. Tak, bo dziewczyny wolą brąz, na, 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 na. Nie no, wolą frajerów. Znaczy, złych ludzi. Myślałem, że to jest Lolo. Znaczy wolą złych facetów, takich, którzy wiecie, mają ich w dupie, takich, które ich będą robić, żeby było im przykro i tak dalej. A cwaniak będzie sam sobie siedział do końca życia i będzie właśnie grał w takie Sports and Salads, ale przynajmniej mam dla kogo grać. Mam widzów, których mogę sobie to nagrywać, grać i być szczęśliwym nawet bez dziewczyny. Nie, nie będę szczęśliwy bez dziewczyny, nie będę szczęśliwy bez dziewczyny. Stary, gdzie ty powiedziałeś? Zamknąłem oczy i nagle cię nie ma. Siegfried Barclay! Znaczy Siegfried Barclay. Siegfried Bargay.
Ale mu dowaliłem! Level up, to co my możemy tutaj rozdać? Dodajmy sobie watek, żeby jak co trafiać <coughs> z tego mili częściej czy coś. Okej, tutaj dostajesz damage'a pięknego, ty mi walisz z piorunów, ja ci walę kolejnego damage'a. <coughs> Ty używasz Swift Sandalsów, ja ci walę z kolejnego uderzenia, giniesz. I co, teraz boss jest? Bo już tak level wbity, więc mi się wydaje, że teraz boss powinien być. Tak, Evil Cwany Flap. Przyszła nasza postać. Jak widzicie, statystyki wszyscy mają takie same. Itemsy mamy wszystkie takie same. Albo mamy wszystkie takie same i lecimy. Trivia. Can you defeat yourself? Jasne, że potrafię zniszczyć samego siebie. Dostajesz wpierdol, ziomek. Ty się, no, ładuj się power upem. Spoko, no, to jeżeli ja cię tak uczyłem grać, to jest wszystko fajnie. Tylko że, no, ty już nie masz. No i ta walka tak będzie właśnie wyglądała, tak jak przypuszczałem, że będzie to wszystko wyglądało. O nie, on użył Rejuvenate'a. Boom, dostajesz jeszcze z Fire'a. Teraz on mi pewnie wywali z Moltena. Jeszcze poczekamy. Wiecie co? Jeszcze chyba poczekamy z tym Rejuvenate'em, żeby. O, właśnie. O, shit, 60 HP! To już prawie przez to umarłem. Okej, z łuku cię pieprznę. O, piękny damage jeszcze wszedł. Jeszcze raz cię pieprznę z łuku. Nie masz defa, człowieku, więc. No cóż, jesteś martwy! Nie masz żadną szansy, nie masz czym się wyleczyć! Bo ja wiem, co masz za przedmioty. Straciłeś już wszystkie na mnie te kłopoty. Teraz giniesz tutaj od mojej śmierci, która leci z łuku mojej. Aha! Nie! Ta! Aha! Cwaniak leci tutaj. A! Flap rozwala sobie flapa. Będzie tutaj wielka klapa. A, pyk, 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 pyk. Już nie rapsuje. Nie, koniec. Koniec, koniec, koniec. Zmieniam na miecz. On mi jeszcze raz strzeli, pewnie dostanę śmiercią. Nie dostałem śmierci, podchodzę do niego. On mi dali z łuku. Dali z łuku. Dali z łuku. On mi dali z łuku. O, jednak chce walczyć na łuk, tak? Jak do ciebie naskoczę, to nie będziesz miał co do powiedzenia, człowieku, bo jesteś frajerem, z którego z normala pojadę jak chcę. Boom! I jeszcze raz normal, 60 krytyka, 57 podpałki. Czemu taka mała podpałka? Działa normalna podpałka, jeb, 136, 196 podpałki. Normal wszedł, jeszcze raz doskakuję do niego i giniesz, Evil, cwany flap! Giniesz, jeden jest tylko cwany flap i to nie będzie Evil, to ja będę zwycięzcą. Tak jest, tak jest, tak jest. A teraz mogę wziąć high. Woo! Tak więc to był przedostatni boss w całej tej grze. Nic nas już więcej tutaj nie spotka. Oprócz właśnie tego głównego bossu. Dlatego teraz możemy sobie pójść do sklepu, zakupić najlepszy oręż w całej grze, ponieważ on już jest teraz, bo on już teraz nie jest odzwierciedleniem naszej postaci. Tak więc możemy kupować wszystko, co najlepsze. <coughs> Będziemy aniołkami Będziemy fajnymi dupami, no nie? Aniołki Charliego, no nie? No, no, no. I teraz shield, tarcza i mamy, czy mamy wszystko Champions? Tak, mamy wszystko Champions, czyli maksymalny def, jaki może być, czyli 1550 oraz 1130 HP. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i mam nadzieję, że boss, który będzie tutaj na 50 level, czy jeden level musi być, będzie tak samo prosty jak Evil, Cwany Flap i inni poprzedni bossowie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cóż, siemanko, peace, yo!